Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie, w bardzo krótkim filmie. Dzisiaj chcę Wam przedstawić bardzo łatwy przepis na chrupiące ciasteczka z czekoladą i orzechami, pieguski. Myślę, że są to Wam bardzo dobrze znane ciasteczka. Zrobicie je w zaledwie kilka chwil. Jestem pewna, że posmakują zarówno dużym i małym. Bardzo gorąco polecam. Są przepyszne, chrupiące. Polecam przepis. Oto lista składników potrzebnych do przygotowania ciasteczek. Z podanych proporcji wyszło mi około piętnastu dużych ciastek. Na początek do miski dajemy sto gramów masła w temperaturze pokojowej. Dodajemy do nich sześćdziesiąt pięć gramów cukru trzcinowego i ucieramy na puszystą masę. Możecie użyć zwykłego cukru. Następnie dodajemy do masy jedno jajko i wszystko dokładnie miksujemy. Następnie dodajemy dużą szczyptę sody oczyszczonej i sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej. Wszystko mieszamy, a następnie możemy jeszcze zmiksować mikserem. Powstanie nam gęste ciasto. I do takiego ciasta dodajemy pięćdziesiąt gramów posiekanej czekolady mlecznej i pięćdziesiąt, można troszeczkę więcej, siedemdziesiąt gramów orzechów włoskich lub laskowych. Wszystko zagniatamy. Tak powstaje, tak wygląda gotowe ciasto. Następnie z ciasta formujemy kulki i zgniatamy je na takie ciasteczka. Żeby nam się ciasto nie kleiło do rąk, możemy sobie ręce pomoczyć olejem. Tak wyglądają ciasteczka. Ciastka wstawiamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu i pieczymy około dwadzieścia minut na złoty kolor. Ostudzone ciasteczka stają się chrupiące. Można je długo przechowywać, ponieważ długo zachowują świeżość, są chrupiące i naprawdę przepyszne. Bardzo gorąco Wam je polecam na szybką przekąskę.